Zapraszamy Państwa do oglądania wyborczych debat w T K N dwadzieścia cztery kropka p l, a także telewizji T K N dwadzieścia cztery w sieci kablowej. Zachęcamy także do współtworzenia tych debat razem z nami i do zadawania pytań w komentarzach na Facebooku do kandydatów, a także wysyłając je drogą mailową na a kropka goral małpa t k n dwadzieścia cztery kropka p l. Do wymiany myśli i poglądów zaprosiliśmy kandydatów ubiegających się o urząd burmistrza w Końskich, Stąporkowie, Radoszycach oraz Gowarczowie, a także przedstawicieli komitetów, które startują w wyborach do Rady Powiatu Koneckiego. Pierwsze debaty będą rejestrowane już w tym tygodniu. Na początek końskiej debata z udziałem Krzysztofa Obratańskiego, Wojciecha Owczarka i Jacka Werensa. Pierwszą debatę z kandydatami na urząd burmistrza Końskich zobaczą Państwo u nas już w najbliższy weekend, a następnie co kilka dni będziemy przedstawiać debaty kolejno o przyszłości Radoszyc, o przyszłości Stąporkowa, o przyszłości Gowarczowa, a na kilka dni przed wyborami także debatę z udziałem reprezentantów komitetów startujących do Rady Powiatu Koneckiego o przyszłości Konecczyzny. Zaproszenia do uczestników zostały już wysłane, otrzymaliśmy także pierwsze potwierdzenia udziału. Zapraszamy Państwa do zostawiania pytań do kandydatów w komentarzach na naszym Facebooku, a także do przesyłania ich drogą mailową a kropka goral małpa t k n dwadzieścia cztery kropka p l. Pytania można przynosić także do redakcji przy ulicy Wojska Polskiego trzy.